Cześć, witajcie, witajcie w nowym vlogu. Jak te vlogerki mnie ubrały, zaraz się przekonamy. Słuchajcie, ten cykl vlogów bardzo się podoba. Ma sporo łapek w górę, dużo wyświetleń, więc myślę, że trzeba to kontynuować i dziewczyny, reszta vlogerek też jest takiego zdania. Vlog, w którym wysyłamy sobie nawzajem stylizacje, ubrania i tworzymy z nich całe stylizacje, ale tym razem poszłyśmy o krok dalej. Bo do tej pory dziewczyny wysyłały mi ubrania, dodatki, buty w moim stylu. I ja z reguły świetnie się w tym czułam, dobrze wyglądałam, praktycznie wszystko mi zawsze pasowało. Więc poszłyśmy o krok dalej i tym razem wylosowałyśmy na takiej naszej tajnej grupie e, style innych dziewczyn. I w stylu innej dziewczyny cała reszta wysłała mi te rzeczy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już tłumaczę. Zobaczcie, ja wylosowałam styl Sylwii Shiny Syl, czyli dziewczyny wysłały mi dodatki, ubrania, buty i tak dalej, dokładnie w stylu Sylwii. Czy mi się to spodoba? Ja nie wiem, bo jednak styl Sylwii i mój troszeczkę się różnią, no ale będzie więcej zabawy, więcej fanu. Jeśli ten vlog będzie się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i tak dalej. I od razu przechodzimy, przechodzimy do pierwszej paczki i ja sobie te paczki tak mniej więcej wymacałam i podpisałam takimi karteczkami, żeby było wiadomo, co w której paczce jest, więc tam wymacałam w pierwszej paczce i wiem, że w pierwszej paczce są buty. A za buty była odpowiedzialna Basia Kaszuba i teraz kilka słów od Basi. Basiu, jakie buty w stylu Sylwii wybrałaś dla mnie?
Cześć wszystkim, z tej strony Basia i ja w tym odcinku jestem odpowiedzialna za buty e, i dla Magdy zamówiłam beżowe sandały na rzepy. Wiem, że Sylwia bardzo takie buty lubi, są one inspirowane klasycznymi sandałami z Chanel i wiem też, że ma w swojej szafie praktycznie identyczne, także zobaczymy, co Magda powie na buty w stylu Sylwii.
To była Basia, dziękuję bardzo. Na Waszych oczach otwieram i sprawdzam te buty w stylu Sylwii. Już zobaczyłam i lekko się przeraziłam. Ojoj, to są buty podobne do Birkenstocków, Birkenstocków, tak, tylko że ze Stradivariusa. Na szczęście w moim kolorze, tyle dobrego. Słuchajcie, rzeczywiście Sylwia lubi, lubiła takie buty i widziałam często u Sylwii właśnie takie buty. Słuchajcie, ja tych butów nie lubię. Mało tego, w jednym z vlogów <laughs> nawet opisałam, dlaczego nie lubię, opowiadałam, dlaczego nie lubię Birkenstocków i tutaj nic się nie zmieniło w tej materii. Czy te buty mi się podobają? No nie, będę szczera, te buty mi się nie podobają, ale rzeczywiście to są buty w stylu Sylwii. Choć może jak przymierzę, to mi się odmieni.
Choć wątpię w to, ale słuchajcie, nawet nie wiedziałam, bo rzeczywiście to, jeżeli zastanawiacie się dziewczyny nad Birkenstockami, to może, że na początek warto kupić takie tańsze, właśnie ze Stradivariusa. One kosztowały, są bezcenne, nie mam tutaj ceny, ale rzeczywiście warto może sobie kupić jakieś tańsze i zobaczyć, czy my się w takich butach dobrze czujemy, dobrze wyglądamy i tak dalej. Ja, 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 to, ja to nie, ja to chyba jednak nie, ale rzeczywiście te buty odpowiadają butom stylowi Sylwii, także tak, no nie. Dalej będą okrycia wierzchnie. Za okrycia wierzchnie była odpowiedzialna Asia. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj Asia dla mnie znalazła. Asiu, oddaję Tobie głos.
Cześć, z tej strony Asia z kanału Ashplumplum. I słuchajcie, dla Magdy miałam wybrać coś w stylu Sylwii. No i Sylwia lubi kolory, lubi eksperymentować, często nosi takie krótkie marynarki, natomiast nigdy tego nie widziałam u Magdy, także jestem ciekawa, czy w ogóle przypadnie Ci taki kolor do gustu, no i przede wszystkim krój, bo niby jest to klasyka, ale w bardzo młodzieżowej wersji, także dawaj Magda znać, co o tym myślisz.
Dzięki, Asiu, ja już się zaczęłam dobierać i mamy coś zielonego. No ja z tym zielonym, tak wiecie co, próbuję z pewną taką nieśmiałością, nie za dobrze się czuję w zielonym, ale na przykład inni mi mówią, Suzy, fajnie tobie w zielonym, więc próbuję, próbuję nieśmiało i tutaj słuchajcie, będę miała kolejną próbę, ale co to jest? To jest coś krótkiego. Rzeczywiście u Sylwii takie rzeczy można znaleźć. To jest, słuchajcie, mini marynarka z Bershki, rozmiar M dwadzieścia osiem, yy, rozmiar, no czyli taki mój rozmiar. Kolor taki pistacjowy, tak bym powiedziała, z poduszkami. Ja poduszek w ogóle nie noszę, a u Sylwii rzeczywiście chyba się zdarzały. Także jeśli chodzi o, tak, o styl, no to to jest absolutnie styl Sylwii, mój niekoniecznie, ale zobaczymy, jak będzie to leżało. Trzeba próbować. Dobrze, oj, przepraszam, ruszyłam kamerą. Idziemy dalej. E, tutaj w tej e, paczce, tak sobie myślę, że podpisałam sobie, że to jest od Kasi, bo Kasia była odpowiedzialna za torebki. No i jak widzicie, torebkę przysłała mi z Zary. Co jest w środku? Zaraz sprawdzimy, ale najpierw posłuchamy Kasi.
Tym razem moim zadaniem było zamówienie torebek dla wszystkich youtuberek, a akurat Suzy wylosowała styl Shiny Syl, więc zrobiłam małą zamianę. Jestem ciekawa, co na to Suzy, no i sprawdźmy, czy ta rzecz jej się spodoba, czy nie.
Kasiu, dziękuję pięknie i sprawdzam, co tam mi przysłałaś.
A, to jest też styl, styl Sylwii. Proszę bardzo. Prawie jak Chanel. Taka oto torebka. Tak, Sylwia ma coś takiego oczywiście. I łańcuch. Tak, czekajcie, przełożę to w ten sposób. Och. Taka torebka. Kolorystycznie nie wiem jeszcze, jak mi się to wszystko zgra, ale e, rzeczywiście to jest styl e, Sylwii Shiny Syl, tylko że ona ma Chanel. A tutaj mamy, proszę bardzo, Zarę. E, trochę tak, trochę nie. Powiem tak. Jestem ciekawa, jak to wszystko razem będzie wyglądać. Natomiast rzeczywiście, jeśli chodzi o styl, to się wstrzeliło, ale wolałabym Chanel, gdybym miała sama wybierać. E, ładna jest ta torebka. Nie jest, słuchajcie, zła. E, łańcuch robi robotę, mm, więc wiele biżuterii Wam potem nie jest potrzebnej. Tak się prezentuje. O, widzicie, tutaj no, podwójne, no bardzo miło. Kosztuje czterdzieści euro, czyli pewnie sto siedemdziesiąt złotych albo sto osiemdziesiąt, jakoś tak. Rzeczywiście, jak ktoś właśnie zastanawia się nad modelem Chanel, czy taki pikowany potrzebuje, to można za niewielkie pieniądze najpierw sobie kupić Zarę i zobaczyć, czy taki zamiennik nam służy. No a jak będzie służył, no to wtedy pomyśleć nad e, pięknym Chanel. W każdym razie e, nie jestem na nie, nie jestem na tak, jestem tak pomiędzy. O, dobrze, odkładamy torebkę i idziemy dalej. I teraz przechodzimy do takiej małej koperty i wydaje mi się, że tutaj właśnie jest coś od Sylwii. A Sylwia była odpowiedzialna, napisałam sobie, żeby się nie pomylić, za góry, czyli za jakieś topy, bluzki i tak dalej. Więc sprawdźmy, co Sylwia tutaj dla mnie znalazła.
Cześć kochani, z tej strony Sylwia Shiny Syl. Magdzie przypadła stylówka w moim stylu i skoro ja wybrałam top, to miałam pełne pole do popisu, żeby wybrać coś, co mi się bardzo podoba. Jest to model z Bershki, asymetryczny, z rozcięciami. Sama taki mam w swojej szafie, bardzo go lubię, więc właśnie taki zamówiłam Magdzie.
Dzięki Sylwia, ty miałaś trochę łatwiejsze zadanie, bo w swoim stylu wybierałaś. Więc teraz sprawdźmy, czy to będzie też mój styl. Uuu, niedużo tego, ale kolor mój, bo taki beżowy. Taka malutka jakaś bluzeniunia. Ciekawe, jak zgra się z tamtą marynarką. Oh my gosh. Yy, tak, to jest top. Yy, na jedno ramię. Yy, nie lubię asymetrii. Od razu powiem, nie czuję się, wyglądam, mam wrażenie na jakąś wielką w takich asymetriach i to Nie jest do końca mój styl, ale rozumiem, że dziewczynom to się może podobać. Sylwia też świetnie wygląda w tych wszystkich asymetriach, natomiast ja w ogóle nie. Jestem na nie, jeśli chodzi o asymetrię. Kolor tak, materiał bardzo przyjemny, jest to Bershka, rozmiar M, więc powinien być dobry. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak, będę tym razem wyglądać zupełnie nie ja, nie jak ja, tylko jak Sylwia. Dobra, idziemy dalej. I tutaj, słuchajcie, w ostatnim kartonie, też sobie podpisałam, żeby się nie pomylić, są jakieś doły, czyli jakaś spódnica albo spodnie i za doły była odpowiedzialna Oliwia. Posłuchajmy Oliwii, co takiego dla mnie wybrała.
Cześć wszystkim, tutaj Oliwia z kanału Oliwia Nincevic i dla Magdy w stylu Sylwii zdecydowałam się na czarną plisowaną spódnicę. Nie wiem dlaczego, ale od razu jak pomyślałam o stylu Sylwii, to pomyślałam właśnie o plisowanej spódnicy, dlatego też na taką się zdecydowałam. <laughs> Zobaczmy zatem, co Magda o tym myśli.
Dzięki, Oliwia, już otwieram zawartość tej paczki. Oh my gosh, co tu będzie, co tu będzie? Coś ciemnego. O, będzie pasować do torebki. Wow! Skórzana spódnica! Plisowana! I to jest rzeczywiście sto procent stylu Sylwii, bo Sylwię wielokrotnie widziałam w plisach, w plisowanych rzeczach. Ale patrzcie na to, jak to świetnie wygląda! Noisy May, nawet nie znam takiej marki. Nie znam takiej marki. Słuchajcie, bardzo fajna spódnica plisowana. Mm, no tak, nie zgra się z tymi, tymi butami, no ale nie szkodzi. Spódnica plisowana, skóropodobna, naprawdę fajna. Nie w mojej długości, bo ja lubię bardzo krótkie albo w ogóle spodnie, jak wiecie. Rzadko chodzę w takich długościach do połowy łydki. Powiem Wam, że to będzie dopiero wyzwanie wszystko zgrać. Jasne buty, no to nie wiem, jak to do końca wyjdzie. Słuchajcie, nie ma co gdybać, ja to wszystko przymierzę i zobaczymy, jak będę wyglądać. No dobrze, dziewczyny, teraz powinniście mnie widzieć, ale wręcz się wstydzę Wam pokazać. No, ale niech będzie. Ta da da da! <laughs> No co ja mogę rzec, moi drodzy widzowie? Jest od sasa do lasa, jest <laughs> trochę tutaj y, wakacyjnie, wiosenno-letnie i troszeczkę jesienno-zimowo. Nie dogadałyśmy się, mogłyśmy rzeczywiście ustalić, że tylko jasne kolory albo bo tylko właśnie takie klasyczne.
Mam tutaj lustro, widzę siebie i widzę, że mm, top rzeczywiście ma ładny kolor, ale taki top nigdy mi się nie spodoba, bo ja nie lubię e, asymetrii. I to w ogóle nie jest mój styl, ja się w tym źle czuję. Marynarka, słuchajcie, wygląda lepiej na mnie niż e, wydaje mi się, ją rozpakowałam z torby foliowej. To też nie jest mój styl, ale ten kolor nie jest zły, przyznajcie. Spódnica jest piękna, ale mam wrażenie, że ta spódnica jakoś mnie poszerza. Trochę mam tutaj luzu, nie wyglądam w niej dobrze, dlatego, bo ja się w ogóle w spódnicach tak nie, nie lubię, nie noszę. Wolę sukienki albo spodnie, albo spodenki. Choć sama spódnica w sobie jest piękna, ja sobie ją zwizualizowałam na przykład na mojej sąsiadce, która ma bardziej kobiece kształty i ona właśnie w takich długościach chodzi. Do tego czarna szpilka i to jest bardzo kobiecy wzór, natomiast na mnie to wygląda nie do końca. Torebka podoba mi się coraz bardziej, powiem Wam. To jest taka torebka na wieczór, ale rzeczywiście dźwięczy, dźwięczy i to by było słychać. Natomiast buty, buty to oddzielna historia. No to czas na buty. Buty prezentują się następująco i chyba lepiej wyglądają na stopie niż jak je trzymałam w ręku. Ale to nie jest mój styl, ja takich butów nie potrzebuję i jestem na nie. No dobrze, całą stylizację już widzieliście i teraz jestem ciekawa, czy coś z tych rzeczy powinnam zostawić, e, czy jednak nie. Ja co do zasady chyba nic nie zostawię. Może ta torebka, a może ja się mylę. Więc dajcie znać w komentarzu i koniecznie zajrzyjcie na kanały dziewczyn, jak wypadły tam stylizacje. Na przykład Oliwia. Oliwia była, będzie wystylizowana na mnie, więc jestem ciekawa, co tam dziewczyny dla niej przygotowały. Zajrzyjcie do całej reszty, do Sylwii Shiny Syl, Kasi, Osipowiczki, Asi, Ashplumplum, Basi, bo tam naprawdę no, będzie sporo się działo. Także zostawiam linki pod vlogiem. Pięknie dziękuję za tego vloga, subskrybujcie kanał i do następnego razu. Pa!